Cześć, witajcie. Dzisiaj przychodzę do Was z moimi zakupami. I chciałabym najpierw, zanim pokażę zakupy, chciałabym najpierw Wam pokazać takie oto pojemniki plastikowe. Kupiłam ten, był pierwszy, ze 2 lata temu go kupiłam, to jest Sistema. Tu widzicie nazwę Sistema. I chciałabym zareklamować te pojemniki jako pozytywne pojemniki, ponieważ są naprawdę bardzo dobrze wykończone, wykonanie jest super. Mają tutaj taką uszczelkę każdy z nich, także nic nam się nie wylewa. Akurat ten pojemnik tutaj ma taką dodatkową półeczkę na kanapkę, dajmy na to. Pod spodem można sobie jakieś owoce włożyć, a tu jest taka klapka, można ją zdjąć. Bardzo fajna rzecz jest z tego pojemnika i mi on tak się spodobał, że później zaczęłam się przymierzać po prostu do innych pojemników i kupowałam zestawy. I wczoraj kupiłam drugi zestaw pojemników. On jest umyty w tej chwili, on się suszył. Ojej, on się suszył, także tutaj jest ten zestaw i tu jest zestaw. Co wchodziło w skład tego zestawu? Słuchajcie, to wchodził jeden duży taki pojemnik, 4 takie malutkie były w zestawie. Widzicie, one się fajnie zamykają, każdy właśnie ma tutaj tą uszczelkę. Zapięcia są tak zrobione, że nam się nie powyłamują, bo są tutaj na zawiasach, także to jest bardzo ważne. I przede wszystkim się lekko zamykają. Ja kupowałam inne pojemniki, one się fatalnie zamykały, ja tu nie mogłam sobie ich zamknąć. No to tak jest, 4 takie małe są. Później następnej były 3 takie, to już mam 5, bo wcześniej miałam 2. Tamtych malutkich to już mam 6. O, takie, to na przykład kostkę masła można do tego włożyć, to akurat nasze pasuje. Jeden o taki, jeden taki był. W lodówce akurat mam połówkę takiego, taki płaski tutaj jest właśnie też fajny. A nie, przepraszam, tu jest, sorry, tu jest, o, widzicie? Połówka tego pojemnika jest, o tu. Zawsze z tymi kamerami się każdemu miota, nie? No, także taki płaski, można też sobie coś do tego schować. No i taki jeden jest, o, jeden duży był w każdym zestawie, także już teraz mam 2 takie duże pojemniki. I tu można na przykład sałaty sobie schować, nakroić na cały tydzień praktycznie. No może nie na tydzień, ale na parę dni. I będziemy mieć sałatę pokrojoną i nie trzeba będzie się bawić w krojenie. Słuchajcie, mnie dzisiaj tak przymula. Normalnie musiałam sobie kawkę zrobić. Ja nie piję kawy, ale coś ostatnio mi kawy smakują.
Super kawa. Chciałam Wam podziękować za nowe subskrypcje. Bardzo cieszę się, że podobają Wam się filmiki, zwłaszcza te podróżnicze. No, logicznym jest, że ja nie będę codziennie jeździć. Islandia też duża nie jest. Wiele miejsc po prostu pojadę raz, drugi, trzeci, potem będę jeździć tak 15 razy. Może być, że w następnym tygodniu w stronę gejzerów się wybiorę. Dzwoni mi telefon, także przerwa. No to jestem, więc popijam sobie dalej moją kawkę. I tak jak mówiłam, na gejzery planuję pojechać być może w przyszłym tygodniu. Wszystko naprawdę jest uzależnione od pogody. Jeżeli jest słoneczna, taka jak jest dzisiaj, to jak najbardziej, ale ja na przykład się dzisiaj źle czuję i po prostu dzisiaj bym nie pojechała ze względu na to, że się nie czuję na siłach. Pies, o Jezus, ten pies to musi mieć normalnie kask, a nie głowę. O, ona tak wiecznie się o coś uderzy. I słuchajcie, także dziękuję bardzo za nowe subskrypcje. Oczywiście ci, którzy oglądają, zapraszam do subskrybowania. Co Wam pokażę dzisiaj? Pokażę Wam dzisiaj właśnie, co kupiłam. Jeszcze nie robiłam takiego pokazu, co ja kupiłam, ale stwierdziłam, że może warto zrobić takie coś. Także tu sobie podniosę. Tu z tyłu za mną macie właśnie taki magazynek mój, który to są rzeczy przygotowane albo do wywiezienia do oddania ciuchy, albo do zniesienia do piwnicy, aż ja mam piwnicę cholernie daleko. Ja nie wiem, kto to w ogóle zaprojektował, że ja muszę wyjść z bloku, przejść przez garaż podziemny i dopiero tam otworzyć jedne, drugie drzwi i dopiero do piwnicy wejść. Mi się po prostu nie chce, ja sobie tak zbieram. I jak już będę mieć wszystko nazbierane, to po prostu biorę to i schodzę. I już tak w sumie tam mam ciasno, bo jeszcze mam dwie duże siatki z Ikei zasłon, których nie będę używać, także to muszę znieść. A w tych pojemnikach tutaj, no w tych pudłach ja mam, w kartonach ja mam swoje książki, które postawię sobie tu, gdzie stoi Aerogarden, ponieważ Aerogarden ja będę likwidować, bo mnie wkurza. Wkurza mnie, bo tam wiecznie jedna lampa mi się coś z nią nie tak dzieje i po prostu są bardzo mały przyrost jest w porównaniu z tym moimi oczekiwaniami. Jest to bardzo dobra rzecz, nie mówię, że jest zła, ale akurat dla mnie w tej chwili po prostu znudził mi się. O, może tak, znudził mi się, bo ja mam już go 4 lata i po prostu ja w tej chwili chcę go złożyć, postawię sobie tam półkę, te moje książki stąd właśnie położę tam, przywiozę sobie wieszak, którego jeszcze nie przywiozłam, postawię, będę sobie ciuchy tam zbierać, ponieważ ja to mam magazyn, ja już po prostu nie wiem, ale już coraz lepiej jest, coraz lepiej. Dobra, przechodzimy do tematu. Więc obniżę tutaj pułap i słuchajcie, pokażę Wam, sałatę sobie kupiłam, trochę za mocny pułap zrobiłam. Już, poprawka. O, kupiłam sobie sałatę.
Ja bardzo lubię tą sałatę zjeść z takim vinaigrette sosem, czyli po prostu ja biorę żółtko, biorę olej, robię taki majonezowy sosik. No w sumie właściwie to nie jest vinaigrette, przepraszam, też może być dobre. Ja lubię taki majonezowy sos, żółtko z olejem, robię majonez, daję sól, pieprz i cytrynę i mi to najlepiej smakuje takie coś. Słuchajcie, tu sobie będę odkładać. Kupiłam sobie pieczarki, takie duże kupiłam pieczarki, to są islandzkie pieczarki. Ja zawsze robię od razu dziurę tutaj w worku, to jak chwilę są w lodówce, to one mi bynajmniej nie parują te pieczarki. Słuchajcie, kupiłam pasta sosa, czyli sos do pasty, czyli do makaronu. Ten akurat jest warzywny, można kupić również go z bazylią i wtedy taki jeden liść bazylii, tam jest góra cała bazylii. Takie do pochrupania, żeby za dużo czekolady nie jeść, takie właśnie te pieczywo ryżowe z, nie wiem, z jogurtem. No zobaczymy, co to za jogurt jest, coś jogurtowe ma być, tak? Jeszcze ich nie miałam. Kupiłam sobie sałatę lodową, to widzicie właśnie w te moje pojemniki zaraz sobie skroję, już nie będę kroić jej dwa razy. Kupiłam sobie ser Gouda. Na Islandii za dużego wyboru serów nie ma, fajny ser, ten jest akurat dobry, miałam go, polecam, bardzo dobry jest. Kupiłam jogurt zwykły, jogurt kawowy i gdzieś jeszcze jeden jogurt mam, albo nie zabrałam już ze sklepu, nie wiem, zaraz się dowiem. Nie, jeszcze jest jeden, o, są, proszę bardzo, jogurt kawowy z firmy Biobu. Biobu. Polecam tą firmę, dlatego że to jest organiczna firma i to jest, jeżeli jesteście tutaj na Islandii, to po prostu MS jest takim monopolistą, że ja staram się MS nie sponsorować, aczkolwiek ser pochodzi z MS. Tutaj jest na samym dole MS taki znaczek, na samym takim dole. Także innego sera po prostu nie kupisz, a z kolei z Biobu, jeżeli jest taka okazja, to ja bardzo lubię ten jogurt. I do tego jogurtu ja sobie kupuję, słuchajcie, tą kupuję czereśnie takie, o, ale zrobiłam. Kupuję czereśnie w słoiku takie jak dżem, takie coś, tylko że są takie w zalewie czereśnie, czy wiśnie to są. I do tego jogurtu sobie tak z łyżkę dwie dam tych wisienek. Słuchajcie, super, super, super sprawa jest, po prostu lepszego deserku nie ma. Do tego sobie jeszcze kupiłam pesto zielone, to z makaronem można zrobić. Ostatnio bardzo dawno makaronu nie jadłam, także z chęcią zjem. Tu mam ziemniaki islandzkie, bo z bonusa. Słuchajcie, bonus, o no tak, ale pokazałam. Bonus to jest sieć sklepów najtańszych typu Biedronka w Polsce, także to jest bonus. I tu, jak widzicie, są bardzo ładne ziemniaki, bo są duże. To są duże ziemniaki, jeżeli chodzi o islandzkie możliwości. Także to są duże islandzkie ziemniaki. Ok.
A w drugiej siatce, słuchajcie, co mam w drugiej siatce. W drugiej siatce mam znowu pieczywo, to nie chrupkie, tylko ryżowe, ponieważ mój pies bardzo to lubi, ja to też lubię, ale pies też lubi, także to będzie moja taka nagroda dla niej, jak będzie grzeczna. Kupiłam sobie 3 pomarańcze. Odnośnie pomarańczy, to chciałabym Wam powiedzieć, że jak kupujecie pomarańcze, to zwróćcie uwagę tutaj na te dupki. Jeżeli te dupki tutaj są takie okrągłe, z dziurką jakby, to znaczy, że w środku nie ma pestek. A jeżeli są takie po prostu bez tego, taki inny kształt będzie, prawda? Takiego jakby cypelka takiego, no to znaczy, że będą pestki w środku. To jest dlatego, że w środku ta pomarańcza po prostu, w środku jest druga pomarańcza, tak jakby i ona pochłonęła nasiona. Także tu mam te właśnie, czemu ja to rozerwałam? No widzicie? Śpieszyłam się, chciałam Wam pokazać. Bardzo lubię sok pomidorowy, także to jest duński sok pomidorowy. W sumie on mi najbardziej tutaj z tych soków smakuje. Są jeszcze warzywne, też bardzo dobre te soczki. Dwa jabłka kupiłam, ponieważ jabłka akurat nie były za bardzo rewelacyjne, nie było wyboru, ale pies lubi, to są jabłka Jona Gold. Także dwa sobie kupiłam. Nie wiem, jakoś mi nic nie smakuje, jabłek chyba też nie zjem. No i kupiłam sobie 4 pomidory, to są właśnie pomidory na wagę. Widzicie, jak ja kupuję w tych siatkach, ja nie lubię kupować w tych siatkach, ale innej możliwości nie ma, bo przecież do kasy nie weźmiesz inaczej, nie? Człowiek siłą rzeczy jest zmuszony do tych siatek. Może trzeba zacząć będzie brać te siatki po prostu do kieszeni. I zwróćcie uwagę, to jest pomidor, który kupujemy na Islandii. Bezsmakowy pomidor, prawdopodobnie jest z Holandii albo z Hiszpanii, nie wiem. Zobaczcie, jaki on ma blady kolor. Po prostu on jeszcze musi poleżeć, ale no to nie są nasze polskie pomidory. To nie są. On w ogóle nie ma smaku. Znaczy zapachu. Go wącham. Bardzo słabo wyczuwalny zapach pomidora jest naprawdę. No dobrze, teraz takiej fajniejszej części, którą ja bardziej lubię. Wy na pewno też. Kupiłam sobie Self-Tanning Wipes, czyli samo tanujące, no, nie polerujące, ale te, no, o Jezus, no, samoopalacz. Samoopalające takie właśnie płatki do wycierania się. Bardzo fajnie zawsze działały. One były tanie, 250 koron w bonusie, słuchajcie, to niedużo. Kupiłam sobie szampon. Zobaczę, co to za szampon jest. Szampon arganowy, tak? Argan Oil i Morocco. Aha, arganowy oil z Maroko. Także zobaczymy, co to jest. Ten szampon też był tani. Konsystencja jego wyglądała fajna w sklepie. Biały taki jest, mleczny. I słuchajcie, ja jestem po prostu człowiekiem kopniętym, jeżeli chodzi o różnego rodzaju płyny, proszki i różnego rodzaju tego typu rzeczy. I ja po prostu zobaczyłam, że jest jakiś nowy płyn zmiękczający do tkanin. No i jak ja bym mogła po prostu, no podeszłam i sobie myślę, ja tylko powącham, słuchajcie, ja tylko powącham. No i powąchałam i stwierdziłam, dobrze śmierdzi. Mocno, waniliowy. Waniliowy taki ciekawy zapach jest, no i zobaczymy, wanilia i orchidea. No zobaczymy po prostu, jak mi będą ubrania śmierdziały nim, prawda? Także słuchajcie, to jest na dzisiaj tyle, to były moje zakupy. Ja mówię, tu sobie popijam kawkę. Zmęczona dzisiaj się czuję taka po prostu jakbym, nie wiem, z 20 kilometrów wczoraj przeszła, prawie nic nie robiłam. Ja nie wiem, o co chodzi w ogóle, mnie to męczy, zaczyna mnie to poważnie męczyć. Zaczęłam pić magnez z wapnem, pomagało, ale oczywiście na sklerozę jeszcze nic nie piłam, także zapomniałam tego popić. Po południu przyjedzie teściówka, teściówka zabierze psa, tu nie będę dzisiaj z nim chodzić, z nią, nie z nim. I to mi bardzo, bardzo dobrze po prostu. Mój brat dostał mieszkanie, z żonką swoją się będą teraz przeprowadzać, także jeszcze być może, że zajadę na to mieszkanie, ale szczerze, ja nie mam siły, po prostu ja nie mam siły, nie wiem w ogóle, o co chodzi, dlaczego mnie tak wszystko łamie. I jest tak piękna pogoda, ja tu bym chciała tam chodzić po tych górach, tu myślami tak sobie chodzę, bo ciało moje jakoś coś mi odmawia posłuszeństwa, także muszę coś z tym zrobić. Tu stoją maszyny, wiecie, i po prostu o, tutaj mogę Wam pokazać, tu są moje maszyny i właśnie chyba czas zacząć je, bałaganu nie będę Wam pokazywać, bo ja mówię, nie mam siły sprzątać i nie mam gdzie jeszcze tego dać. Także jestem cały czas w czasie poprzeprowadzkowej, nie rozbiórki, ale poprzeprowadzkowego układania, sortowania, odnajdywania tego wszystkiego, bo w tej chwili jest czas, że ja już tak odnalazłam się po części, ale w tej chwili ja zaczynam sortować i coś układać, nie? Upychać, o, może tak. No dobrze, słuchajcie, kochani, to pijcie kawkę. Mam nadzieję, że piliście ze mną też kawkę. Pozdrawiam Was, zapraszam do subskrypcji i dziękuję za łapki, za komentarze, bardzo fajne komentarze, fajnie, fajnie ludziki jesteście. No, trzymajcie się, pozdrawiam, na razie, cześć, pa, pa.